Słuchajcie, mam tutaj komplet lamp do B M W E sześćdziesiąt, e, jakich już e, wiele robiliśmy. Myślałem, że każdy już ma świadomość tego, że po prostu lampy zaczynają słabo świecić z uwagi na to, że wypala się lustro soczewki. Jednak codziennie docierają do mnie e, ludzie, którzy przeszedli pewnego rodzaju ścieżkę. Najpierw spolerowali klosze, później wymienili żarówki na nowe, później co niektórzy wymieniali przetwornice, inni kupowali używane lampy, niestety też z tym problemem, czyli z wypalonym lustrem soczewki. Te lustro powinno wyglądać tak. I teraz nie ma potrzeby wymiany żarówek, przetwornic czy nawet całych lamp. Wystarczy lampę zregenerować, e, czyli wymienić te wypalone lustro soczewki na zregenerowane. Wymienić albo napylić na tamto e, zniszczone nową powłokę aluminium. Niestety jest to taki złożony proces i nie da się tego zrobić w jeden dzień. W związku z tym mamy już przygotowane takie zregenerowane lustra i w ciągu jednego dnia jesteśmy w stanie otworzyć lampę, usunąć uszkodzony element, ten wypalony, zastąpić go zregenerowanym i dzięki temu gwarantuję, że lampa świeci jak nowa. E, tutaj mam komplet takich lamp, które są naszymi lampami i one są przygotowane na sprzedaż. E, są to lampy biksenonowe. Dodatkowo, e, co oczywist-, o, oczywiste jest to, że są zregenerowane, czyli jest nowe lustro soczewki, lampa jest cała w środku wyczyszczona. Mamy nowe klosze założone. Co jeszcze ciekawe, mamy nowe, nowe ringi wykonane w technologii LEDowej. Nie mylić tutaj z markerami LEDowymi, które, które można również założyć w miejsce tradycyjnej żarówki. Te ringi są całkowicie wykonane w technologii LEDowej, czyli świecą same w sobie. E, często pytacie, jak wygląda lampa po takim otworzeniu jej i, i złożeniu. Ja zawsze widzę taką ingerencję, ale to, to po prostu za długo może w tym pracuję, bo wiele, wiele osób nie dostrzega tutaj śladów ingerencji. Lampa jest sklejona, nie była cięta, ten klosz był oddzielony od lampy. W tym przypadku mamy, mamy klosz nowy założony.
Druga lampa podobnie, czyli mamy komplet Bi-XENON nieskrętny, co ważne, z nowymi ringami. Co do tych ringów, o to tak one świecą. Mocne, naprawdę mocne białe światło. Jest to świetnie widoczne nawet w mocnym słońcu z daleka.